Prawo jest tak skonstruowane, że nie chroni, kiedy na przykład powstają te odpady po szczelinowaniu i odpowiedzialność za ich utylizację jest przerzucana na całkiem inne firmy i jest poza kontrolą jakby państwa. To gwarantuje odszkodowania wtedy, kiedy już nie ma wydobycia, jest, bo już zakładam, że po to się poszukuje, żeby było wydobycie, potem po kilkunastu latach wydobycie się kończy. I też podobno są jakieś niebezpieczeństwa, że z czasem może dojść do skażenia. I kto ponosi za to odpowiedzialność? Czy jest to uregulowane prawnie, czy to ta firma, która wydobywa, do kogo się potem można starać o odszkodowania?
Jeżeli chodzi o utylizację odpadów, to oczywiście firmy, które zajmują się tą utylizacją, mają specjalne pozwolenia na dokonywanie tego i podlegają kontroli państwa. W związku z tym to nie ma, znaczy nie można też nakazać firmie wiertniczej czy firmie, która ma koncesję, żeby zajmowała się zupełnie innym rodzajem działalności gospodarczej. To są...
Ja przerwę na chwilkę, bo tutaj pan też wspomniał, że te odpady mogą być w etapie wydobywczym bardzo duże ilości i wtedy to może być problem, nawet dla tych firm, które istnieją już w Polsce.
Tak, ale to jest jakby kwestia firm wyspecjalizowanych.
No ale co oni z tym robią?
No ale to...
No cały czas my się pytamy.
Ale co robią? Co robią? Oczyszczają, składują. To samo, co się robi z odpadami komunalnymi. Znaczy, albo się buduje spalarnię, albo się składa na składowiskach. Są specjalne składowiska. To jest normalny proces gospodarczy, który podlega normalnym regulacjom. I teraz nie ma w tym wielkiego niczego nadzwyczajnego. To jest tak samo, jak wyrzucamy puszkę do śmietnika, tak samo tą płuczkę odsysamy i jakby utylizujemy po prostu.
Ale pan porównał osła do konia, proszę pana.
Nie, ja nie chcę porównywać.
A my chcemy
I teraz jeszcze, i to drugie pytanie było, to drugie pytanie dotyczące ewentualnych odszkodowań już po zakończeniu wydobycia.
I prawo geologiczne przewiduje i nakazuje w przypadku firm, które prowadzą eksploatację, fundusz likwidacji zakładu górniczego. Firmy muszą odkładać pieniądze na przyszłość, prawda? Czyli muszą te pieniądze trzymać na okoliczność likwidacji takiego zakładu i te pieniądze są jakby obowiązkowe i to jest jakby sankcjonowane przez państwo, że takie pieniądze muszą być na likwidację zakładu górniczego, gdyby on już przestawał produkować.
Przepraszam, na którym koncie?
Na koncie, na koncie.
Kto jest właścicielem konta tegoż?
Ale wie pan, to nie ma większego znaczenia. Nie ma, przepraszam, przepraszam, przepraszam. Chwileczkę, chwileczkę.
To ma znaczenie.
Proszę dać odpowiedzieć. Proszę dać odpowiedzieć.
To ma kolosalne znaczenie, czy to jest konto firmy wydobywczej, czy to jest konto, na które ma również, załóżmy, rękę ma państwo.
To jest konto firmy wydobywczej, ale jest sankcjonowane.
No to
To jest tak samo, jak pan ma obowiązek zapłacić podatek, prawda?
Ale już nie płaci podatku?
No, ale też ma pan...
A w razie czego wezmę pieniądze dla siebie i mnie nie ma?
No, oczywiście, że znaczy, ale nie pan, ale no nie, to proszę państwa, to jest działalność koncesjonowana.
Firmy nie ma, niczego nie ma. Chcemy co na
Żeby dostać koncesję, zgodnie z artykułem 24, trzeba przedstawić środki, jakimi wnioskodawca dysponuje w celu zapewnienia prawidłowego wykonywania zamierzonej działalności. Więc firmy przedstawiają w Ministerstwie Środowiska sposób zabezpieczenia, w jaki sposób będą zabezpieczały ewentualne roszczenia. Czy to będzie gwarancja, czy to będzie gwarancja spółki matki, czy to będzie inny sposób zabezpieczenia. To jest kwestia dyskusji pomiędzy ministerstwem a spółką, każdą spółką, prawda, polską, zagraniczną i tak dalej. Więc jakby ten proces jest uregulowany. Jakby nie można jakby wszystkiego podważać, bo w ten sposób podważamy zaufanie do państwa, podważamy zaufanie do siebie w jakimś sposób, prawda? Bo jeżeli nie ufamy Ministerstwu Środowiska, nie ufamy RDOŚowi, no to tak naprawdę możemy rzeczywiście jakby, znaczy to trochę przypomina takie działanie, no, powiedziałbym z XVII wieku, prawda, jakiejś anarchii i nie pozwalam, prawda?
Czyli jakieś usankcjonowanie po już zakończeniu wydobycia. Ile lat, jak to wygląda?
Żeby likwidować, bo wiadomo, że można by było powiedzieć tak, właśnie firma się zwinie, zabierze się, ale firma musi przez te lata, przez te 15-30 lat odkładać pieniądze co roku. W tym
A jak nie będzie odkładać?
No i
może musi mieć fundusz, ponieważ ten fundusz podlega kontroli państwa.
Szwajcarii chyba.
No muszą też firmy
Trzeba...
Ale po zakończeniu już wydobycia, ile lat ten fundusz, czy to jest usankcjonowane
podatki płacić, a nie
Nie, to trzeba zlikwidować zakład i koniec.
prawnie?
Jest zlikwidowany zakład, ale w oparciu o te pieniądze, prawda?
No tak, tak.
Zlikwidowany w oparciu o te pieniądze.
Nie, bo tutaj pani pytała konkretnie, bo kończy się wydobycie, jest zakład zlikwidowany i teraz stanie się jakaś szkoda już po tym czasie, więc wtedy jakby tutaj z tego wynika.
To jest normalny proces odszkodowania, prawda? Można dochodzić... Nie, zaraz, zaraz, proszę państwa. Jeżeli firma jest zlikwidowana, jest przecież tak, że
No nie ma majątku, nie ma konta, nie ma nic.
znaczy jest zlikwidowany jest zakład górniczy i ktoś potwierdza prawidłowo zakończenie rekultywacji terenu, prawda? I zakończenie działalności górniczej. Państwo!
No i później odszkodowania ze Skarbu Państwa.
Skarb państwa, Skarb państwa.
Dziękuję ślicznie.